Popatrz, Niuniu, tu. Co to za literka? Bardzo ładnie. A to co to za literka?
Mama.
My jak mama, ślicznie. No, brakuje puzelka. A tu co to jest za literka?
T.
Ty jak Tita, ślicznie. A to jaka to literka? Niuniu, tu. Jaka to literka? O ta.
O.
O, pięknie. A to co to za literka? Co to? S jak si, tak. A taka? Co to za literka?
Ania.
A jak Ania, pięknie. I jeszcze jedną ci pokażę. Ta co to za literka? To co to za literka? To? K jak koko, pięknie. Jaką my tu jeszcze literkę mamy?